Cześć, z tej strony Łukasz. Dzisiaj film, który Wam obiecałem, a mianowicie opłacalność montażu i jazdy na LPG na przykładzie mojego auta. Moje auto to Ford Fiesta z 2008 roku, silnik 1.4 benzyna. Obecnie mieszkam w Holandii, także pokażę na przykładzie, jak to tutaj wygląda w Holandii oraz przedstawię wyliczenia, jak to by wyglądało w Polsce. Na instalacji LPG przejechałem już 45 tysięcy kilometrów. Do tej pory nie miałem z nią żadnych problemów. Sterownik w tym aucie od LPG to King 48, a wtryskiwacze Barracuda. Co możecie zyskać, decydując się na jazdę samochodem z LPG? Nie wiem jak Was, ale mnie to przekonuje. Jeżeli jesteś ciekaw wyliczeń i całego przebiegu tankowania, zapraszam do obejrzenia tego filmu.
Najpierw tankowanie do pełna. Podjeżdżam na stację. Ceny paliw widzicie na billboardzie, różnica to 1 euro na litrze na korzyść gazu. Wyciągam końcówkę potrzebną do tankowania w Holandii. Wiem, wiem, dziwna końcówka, ale to tak jest. Odkręcam korek i wkręcam. Biorę tak zwany pistolet, wkładam w otwory, przekręcam w prawo bądź w lewo i zaciągam dźwignię. Zaczynamy tankowanie. Przycisk od tankowania trzeba trzymać cały czas wciśnięty. Butla jest już pełna. Do mnie wchodzi 33 litry. Mogę przejechać na tym około 350 km. Odblokowuję pistolet, ściągam i odkładam. Teraz benzyna. Auto, mimo że jest na gaz, zużywa też benzynę do momentu rozgrzania silnika. U mnie przełącza się na gaz, gdy jest to 25 stopni Celsjusza. Benzyna zatankowana. Kasujemy licznik i wracamy po przejechaniu ponad 300 km. Tym razem tylko gaz. Kasuję licznik. Przejechałem 328 km. Pora na trzecie tankowanie. Ostatnie w moim teście. Najpierw gaz. A teraz benzyna. I tak jak poprzednio, do drugiego odbicia pistoletu. I gotowe. Przechodzimy do wyliczeń. Pierwsze tankowanie było za 16,44, drugie za 17,95 plus 4,17 za benzynę, co dało łącznie za dwa tankowania 39 euro i 11 centów. Przejechałem w tym czasie 682 km. Średni koszt przejechania 100 km wyniósł 5,73 euro. Przyjmując, że cena gazu to 62 centy, a benzyny euro 65, bo tyle kosztowało na koniec testu. Przejdźmy dalej. Średnie spalanie gazu wyniosło 8,13 litra na 100 km. Gdybym jeździł tylko na benzynie, to auto spala 6,6 litra benzyny w cyklu mieszanym, co daje 10,89 euro na 100 km.
Ja rocznie przejeżdżam około 17 tysięcy kilometrów. Przy tym dystansie płacę rocznie 974 euro za gaz. Gdybym jeździł tylko na benzynie, to wydałbym 1851 euro. Różnica to 870 euro rocznie. Do instalacji LPG dochodzą koszta, z którymi trzeba się liczyć, a są to filtry, koszt to około 15 euro rocznie, jeżeli wymieniamy często. Dochodzi koszt przeglądu, który jest większy o 15 euro na rok, ale także w Holandii podatek drogowy, który jest droższy o 30 euro kwartalnie, co daje rocznie 120 euro. Podsumowując, i tak oszczędzimy 727 euro, a instalacja, która kosztuje 560 euro w Polsce, zwróci nam się w niecały rok. Przy założeniu, że robimy 17 tysięcy kilometrów, a nie jest to dużo. Teraz opłacalność instalacji w Polsce. Podstawiłem ceny paliw uśrednione, jakie są w naszym kraju, więc tak. Pierwsze tankowanie kosztowało 55 zł, drugie 60 i benzyna 14,4 zł. Przy cenie LPG 2,07 oraz benzyny za 5,05, co daje łącznie po przejechaniu 682 km kwotę 129 zł. Średni koszt wyszedł 19 zł na 100 km. Spalanie bez zmian, chociaż są pogłoski, że w Polsce gaz jest gorszej jakości, auto może spalać więcej, ale nie wnikam, czy to prawda, czy nie. Czyli na gazie 19 zł na 100 km, a na benzynie 33 zł. Różnica na 17 tysiącach kilometrów, czyli tyle co rocznie, to 2441 zł. Odjąć koszt przeglądu większy o 60 zł i filtry za około 60 zł. Wyszło mi, że nieco po ponad roku ta instalacja się zwraca, a w następnych latach oszczędzamy 2300 zł rocznie na instalacji LPG. Panuje przekonanie, że LPG niszczy silnik, ale to dotyczy starych instalacji. Ja mam w swoim aucie gaz sekwencyjny. Powiedziano mi, że co 80 tysięcy kilometrów trzeba regulować luz zaworowy w takim silniku, bądź też wymienić tak zwane szklanki. To kosztuje około 1000 zł. Ale mimo to możemy dalej korzystać i oszczędzać. Przeglądu samej instalacji nie robi się co roku. Przynajmniej ja nie robiłem do tej pory żadnego przeglądu poza wymianą filtrów. Czy dużo? Sami ocencie. Ja uważam, że warto. Co możemy mieć za to, że godzimy się jeździć samochodem na gazie? Bo pamiętajcie, wszystko ma swoją cenę. Żeby Wam to uzmysłowić, pokażę Wam ceny wakacji z Tui. Dziękuję za uwagę. Jeśli materiał się podobał, daj łapkę w górę i subskrybuj mój kanał. Pozdrawiam.